BJuSHEE.
Mhm.
Walisz koń?
Jasne, że tak.
O, nice. BUGI.
Co tam?
Walisz koń?
No w tym momencie właśnie.
O kurwa. <laughs> Zrobisz lobby?
A, myślałem, że co innego.
Cześć, BJuSHEE.
Siema. Ty też.
Ulecz, daj przedmioty. Czemu masz te cyckach ulecz i daj przedmioty? <laughs>
Bo jak dotkniesz jeden, to się uleczy, a jak drugi, to dasz przedmioty.
Ej, czemu żeby się obrócić? Trzeba przycisnąć guzik.
<laughs>
Wy też tak macie?
Czekaj, mogę?
Jak mamy?
No, że żeby się obrócić, musisz nacisnąć guzik, lewy albo prawy od myszki.
Inwentor na E.
Nie.
Co?
Nie?
To jest.
Nie?
BUGI zeps...
No to ja też.
Zobacz, zobacz na Jessica.
No to sobie zmień. Co?
BUGI, spójrz na Jessica, patrz, patrz, zobacz. Patrz, weź podejdź do niej i zobacz te cycki, zobacz. I kliknij na cyckach i E, zobacz.
Mam do was pytanie.
<laughs> Fajnie kuca, tak patrzę, takie. O. <laughs>
Aaaa!
Co się stało?
Czemu? What the fuck?
Co się stało?
Czemu spadliśmy z góry i się zabiliśmy? Co jest, kurde?
A ja też.
Koks!
What the fuck, nie!
Jest dobrze.
Co jest?
<laughs> Cześć, Dawid.
Oj.
Jak się leży? Co?
O nie.
Już ready jesteś? Jesteś? O, to ja też dam ready. Startuj! O, okej.
Ja. I teraz ja nie będę mogła chodzić.
Host nie może chodzić, kurwa, może być obserwatorem. Nara.
Klątwa hosta.
Klątwa hosta, jak to brzmi w ogóle. To dobra, jestem już.
O, działa mi, działa mi. Teraz jak wiesz, nie
Mi też działa. A BJuSHEE?
O.
będzie działać.
Chodzę. Działa.
No i pokczam!
A,
Puh!
Działa.
Co mamy robić?
<laughs>
Park rules! No glass containers, no unattended fires, fires only in designated areas, you see?
coś
Yes, yes. No excessive noise or loud music. Nie możemy drzeć ryja, pamiętajcie. No, no, nie drzemy ryja.
No.
Nie drzeć ryja, no dobra.
Nie parkujemy w nocy, nie ma kampingu, ani w ogóle jakiejś takich parkowania, nie ma, nie. Zwierzęta muszą być na smyczy, słuchaj.
Mhm.
To mamy cię zapiąć na smyczy?
Spierdalaj. No, nie, co jest to littering? Co to jest littering?
Na dwóch.
Co to jest littering?
Śmiecenie.
O, okej, to nie śmiecimy.
Nie można śmiecić. Mhm.
To nie pijemy alkoholu, BJuSHEE!
BJuSHEE, nie pijemy.
Nie, cholera jasna, ja lecę z powrotem.
I nie ma ognisk. <laughs> Przyleciała polować, a kurwa, wzięłam akurat butelkę.
<laughs>
Dobra, co tam, jak składkę jakąś.
Ej, mamy nóż, wiecie o tym? Mamy nóż.
Poka nóż.
O! Chzia, chzia.
O! Jest
Ścinamy drzewo, to nie Minecraft
Jak
friendly fire?
jest, ty.
sięgłaś?
To Minecraft jest pewnie.
Jest.
Ała!
Jest friendly fire.
To Minecraft jest.
Chodź tu teraz.
<laughs> Ała! Ol, ty szybko biegasz!
Jezusie!
Jest szybki! <laughs>
Ej, mamy jakiś karabin czy coś?
Nie.
To nie mamy gdzie.
Tutaj chyba lutować trzeba.
Co kurwa, niemożliwe. Kurde, my się powinniśmy mieć jakieś karabiny.
Byśmy się stamtąd wracali raczej?
<gasps> Wziąłem kij! Mam kija.
O cholera, ja też chcę. <gasps> Kij. O, ja też mam.
Chodźcie do wody.
Mogę więcej? O, mam więcej.
Kamień. Gałąź. Kamień. Bo jak ty pływasz w ogóle śmiesznie.
Kamień.
<laughs> Jak ty pływasz śmiesznie!
Faktycznie. A Gdzie pływa?
Patrz, jak pływa, patrz, jak nogi rozstawia, patrz to!
<laughs> Szeroko, tam rozciąga chyba sobie.
Patrz, Bugi, pato, patrz, jak pływam.
<laughs> I dziura tu jest.
<laughs>
What the fuck? Tak nie przystoi pływać.
Szukamy domku nad jeziorem.
Tu jest jezioro. O, domek, domek, domek!
Ale domku szukaj. Gdzie jest domek?
U!
Tam. Tam jest.
O, widzę! Płyniemy.
Gdzie jest tam? <gasps> Ej, tu są karabiny.
Dawid, dawaj kija.
Tu
Dawaj kija.
Tu są karabiny.
są karabiny. O, to ja biorę karabin już. Jakiego kija?
Stać tu kija.
O, pa, zapaliłem. Zapaliłem. Co ty grasz na gitarze, kurna? Zabijcie za piwniców.
Tak.
Pokaż.
Wow.
Kamera, kamera, kule, raca. O! Nie działa to radio, zepsute radio.
Co to kurwa ma? Kamień. Kij.
Kamień, kamień, kij, kij, kij.
Kamień, kamień, kij, kij, kamień, kamień, kij. Ale fajna główka! Jaka cudowna.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
A, kurna, wilk! Pomocy! Pomocy, kurna mać!
Ej, nie strzela to! Nie przeładowane!
Też... Ała, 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 gryzie, gryzie mnie!
Gryzie!
Ała, zabije mnie, zabije mnie, zabije mnie! Ała, no gryzie mnie, no spierdalaj ode mnie! Otrzep się, no puść mnie!
Ała, teraz mnie gryzie!
Kurna! Co za kutas?
Get meat. O!
<laughs> Ała!
Ała!
Nie bij mnie! O, nice.
O, przystanek. Kurwa, czekamy na autobus.
I ty masz sanki w plecaku? A nie, to ten dron.
To.
Ja pierdolę.
Pan.
<laughs> Sanki. Woo!
Ale fajnie by było, jakbyś miał sanki.
Męczyłem się.
Czekaj, włożę ci kija w dupę, będziesz biegł szybciej. O! O!
Co to było?
Jedzie! Uciekaj!
Nie mam staminy!
<laughs> Zabił BJUSHEE!
Dawid!
A, pomocy! Gryzie mnie! Bugi, gryzie mnie!
Dawid!
Gryzie mnie, Bugi!
On żyje!
A zabił mnie.
Ej, to jest Bigfoot, a nie niedźwiedź.
Zabił mnie! A łam, gryzie mnie! Bugi, uciekaj!
Goni mnie!
Bugi, żyjesz?
Goni mnie! Puść mnie!
Uciekaj, Bugi! Uciekaj!
Zamknęłam się w namiocie.
Uciekaj, Bugi, uciekaj, uciekaj!
Gryzie mnie!
Uciekaj, uciekaj!
Dawid, zabij go!
Ej, wiecie, że na górze jest chyba pasek jego HP?
<laughs> Ta, widzę, widzę, no.
Dawid, weź go!
No strzelam do niego, co ja mam zrobić, no? Dawaj racę odpalaj, Bugi!
Gdzie on jest?
Chodź obok Bugiego, <laughs> biję go ciągle w wodzie.
Ała! Ała! Puść mnie!
<laughs> Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Połamał mnie!
Uciekł, kurwa. Czerwona kulka jest, dawajcie, gonimy go. Ja mam mało życia, ile macie życia?
Ja mam połowę.
Ja mam 1/3. I kurwa się zabiłem.
Czemu tak nie zeskoczył?
<laughs> Zabiłem się, kurwa mać!
Dawid!
Czy możesz nie podnieść jakoś?
O, o, o!
O! O!
Stary, stary wstał!
Ja, ty! No i pokrzam, dzięki Bugi. <laughs> Ej, co jest za dźwięk? Co? Czy ty spadłaś?
BJuSHEE!
Ja pierdolę.
Ślisko było. Cholera. Tak bardzo ślisko.
Ja nie mam życia już w ogóle, ja umieram. Nie wiem, jak cię podnieść nawet, ty.
Ja też.
Może jestem trupem i nie żyję.
Nie mam jak podnieść. Nie mam nic.
Nie! Koledzy!
Oj.
Dawaj, BJuSHEE.
Koledzy!
<laughs> Czekaj, Bugi będzie mieć z nim mięso, czekaj chwilę, czekaj.
O.
<laughs> Kurwa.
<laughs> A nie możesz mnie, nie wiem, za nogę ciągnąć?
Tak średnio powiedział, tak średnio, wiesz.
Weź tu stój, idę poszukać lekarstwa.
<laughs> Boję się z nim zostawać.
<laughs> Okej. Oj, czekaj, już pomogę ci, poczekaj.
<laughs>
<laughs> Czekaj chwilę, wiesz co zrobimy? Poczekaj. O, działa.
Szkoda, Dawid zagryzł mnie wilk.
A, <laughs> nice! O, już i patrz, zobacz, sobie usiądziemy sobie przy ognisku, zobacz jak fajnie, widzisz, przyjemnie, comfy, tak widzisz, ładnie jest, nie?
Mhm. Ale mi ciepło w głowę strasznie.
O, i to super, już nice.
<laughs>
Rączkę sobie ogrzewasz, zobacz jak ładnie, cudownie, zobacz. <laughs> O, wilk wyje.
No, koło mnie.
Czekaj, strzelę do niego. Ty chuju! O.
O, fajerwerki, Sylwester!
<laughs>
Ej, patrzcie, tu są twarze tych ludzi, których mamy znaleźć.
O, nice.
Gdzie?
No.
Tu. Weź mięso, Bugi, z lodówki.
Grzyby!
Co?
Grzyby.
Pierdolę. <laughs> Dobra, chodź.
Czerwone, trujące.
Chyba.
Guys,
Chcesz, Dawid?
Nie, wiesz.
Nie?
Nie, wiesz.
Ale patrz, jakie fajne kropki mają, nie? Ej!
O, niby ognisko też mamy.
Co to?
Co?
Lis.
Co kurwa?
Lis. Ale zapierdziela. Dobra, nie trafię go chyba.
Co? Jaki lis? Gdzie?
No lis, takie zwierzę.
Ale gdzie?
No biegł sobie.
Kurwa, my nic nie widzieliśmy. Już jest jakaś pijana? Mieliśmy jaśnie pić tutaj.
I zabiłaś.
O jest, stoi tu, rzeczywiście, patrz, zobacz.
O, mięso. Ej, jeszcze!
Ty lisa zabiłaś, wiesz ty co?
Ja zabiłem.
Ej, ten shop!
Pa, biorę mięso.
Mam shopa.
A co wy robicie, mordercy?
Wziąłem mięso. <laughs> No bo potrzeba mięsa na Bigfoota, no, co ja ci poradzę.
Mięso. Ciesz się, że je mamy, bo inaczej to w ciebie byśmy strzelali, ha?
Oj tak, kurwa jeden.
Jeleń, jeleń.
No Bugi zabij lenie, no zabij lenie Bugi, no zabij Bugi lenie, no dawaj no.
Jeleń, zabij, zabij, zabij.
A już się zabiła pierwsza.
O. Mięso!
<laughs> O!
Ja mam Melisa dzisiaj.
Dawid.
O, ryczy. A jakby tak jednak wziąć ten namiot?
Już jak się schowa do namiotu, jaki cykor w ogóle, ty.
Się schowała.
Kurna, wyłaź! Chodź do nas.
Ty, fajnie.
Wyłaź!
<laughs> Nie.
No wyłaź! Co za kutas, wyłaź stąd!
Zostaw mój namiot.
Nie ma, kurna, wyłaź!
I zebrał mi go! <laughs> Jaki cham!
Wyłaź!
Zebrał mi mój namiot. Oddawaj mi to.
Nie ma, kurna, nie wiesz się w namiocie.
Ja ciężko na niego pracowała. A tyś mi go zebrał.
Kurna macie, schowała do namiotu.
Grzyby.
<laughs>
Te czerwone ci wsadzam po mordzie.
Nie wsadzaj mi nic, co spierniczaj ode mnie, kurde, grzybiara jakaś.
Oddawaj mi mój namiot.
Nie. Podobno jeden strzał tą kulą wystarczy, więc jak tylko jedna osoba strzeli mu tą kulą, to będzie git. O kurna.
Dostałeś?
Ej, coś tu jest.
Jest obok, jest obok, jest obok.
Ej! Ale...
Ja pierdzielę, jest obok!
O!
A! Co jest? Jak macha łapą! Spierniczaj stąd, kurna.
No!
Co za kutas?
I z drugiej strony też jest okno jak coś. Ale przyleciał chujek.
Gonić go, gonić go!
Ale pada.
Kurde. Nie chcę biec.
I teraz wszyscy razem. Ciągle pada. Na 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 na.
Pada. Na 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 na
Na, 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 na.
<laughs> Na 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 na.
na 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 na. Na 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 na
Na,
Na
na na.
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 Ciągle pada.
Ciągle pada. Ej, to jest martwy gość! Patrzcie, znalazłem go.
O!
O, nice, nice.
Gordon.
Ej, nie ma głowy. Znaczy ma.
Gordon Ramsay. Gordon Ramsay, słyszysz mnie? Gordon Ramsay, odpowiedz mi, duchu.
Gordon Ramsay, daj nam znak.
Daj nam znak, Gordon Ramsay. O, jest tam, widzę go. Ej, zaciąłem mi gierkę.
Strzelamy?
Zaciąłem mi gierkę.
Mi też zacięło.
A.
Czyżby BJUSHEE się wywaliło?
Nie.
No tak. Dawid, ty coś popsułeś chyba.
Ale co ja zrobiłem? W sensie gierkę mi zleciało tako z dupy. I mam zaciętą ekran mam.
A u mnie działa. Tylko dziwnie mi chodzi.
To mnie nie działa. Ta gierka to jeden taki fiut trochę. <laughs>